Siemano, z tej strony Piernik.pl. Za mną mój kolega gra w FIFA 09, a ja będę, no, kolejny odcinek moich gierowych nowości. Jako pierwszą grę pokażę Need for Speed Shift. To kolejna odsłona gier z serii Need for Speed przez, oczywiście w polskiej wersji językowej. Jedna z najgorszych oczywiście gier Need for Speed, w jakie grałem. No gdyż po prostu odrzucili ściganie się z policją oraz uciekanie. Trzeba cały czas jeździć po torze. W tą grę nie dużo grałem, więc nie mogę dużo o niej powiedzieć, ale chciałem po prostu powiedzieć, że nie opłaca się kupić. Jeśli ktoś lubi jazdę po torach, to oczywiście, ale jak ktoś jej nie lubi, no to jak ktoś przypada, nie wiem, za uciekaniem przed policją, no to nie warto kupić, bo odrzucili to, co było największą wadą Need for Speeda. Druga gra to HWX2, gra, która producent tej gry, czyli Ubisoft, wszystkim znana firma, wyprodukowała Assassina na przykład albo Splinter Cella. Gra to jest symulator lotów odrzutowcem oraz po części helikopterem, ale raczej odrzutowcem. Gra jest bardzo fajnie zrobiona, grafika nie jest najlepsza. Jest oczywiście też tryb multiplayer, gdzie drużyny się łączą, <clears throat> no i grają wspólnie. Znaczy multiplayer głównie polega na tym na przykład, że są dwie drużyny samolotów, one niszczą wyznaczone cele albo niszczą siebie nawzajem, tylko dwa tryby, więc. Gra mi się, no oczywiście podobała. Znaczy ja sam jej nie chciałem kupić, tylko mój tata kupił, bo oczywiście mój tata jest fanem samolotów. Teraz mamy na oku Ice, nową część Ace Combat, dokładnie nie wiem, jak ona się nazywa, ale podobno dobra. Oczywiście gra polecam dla fanów symulacji lotów. Bardzo fajna kampania, bardzo długa, chciałbym też to. Druga gra, której niestety nie mogłem wybrać kupna, Ratchet & Clank. Tą grę dostałem razem z PlayStation. Nie grałem w nią, szczerze się przyznam, bo no, po prostu nie chciałem. Później jest gra Motorstorm, którą również dostałem. A nie, nie, to nie. Motorstorm jest bardzo fajna. Tylko to jest oczywiście pierwsza gra, pierwsza odsłona gier z serii właśnie Motorstorm. Gra bardzo fajna, takie jakby nielegalne wyścigi, które są organizowane. Można się fajnie pościgać, porozwalać auta, bardzo, bardzo fajnie. Tylko że szkoda po prostu, że jest online, to bardzo fajne, ale szkoda, że nie ma podziału ekranu, że nie można w dwóch grać.
Następną grą jest gra Killzone 3. Jest to gra, która po prostu zrobiła hit w zeszłym roku, 2 lata temu na targach E3. Jest to po prostu najlepsza gra i ona była w bardzo fajny sposób przedstawiona. Jest to oczywiście okładka taka nielimitowana, bo mój kolega na przykład ma limitowaną i ona została wydawana nie, chyba miesiąc po premierze, jakoś tak dziwnie. I ona była w, jak to się nazywa, w metalowym pudełku. O! Gra oczywiście w polskiej wersji językowej. Gra bardzo fajna, grafika bardzo fajna też. W ogóle ona polega na tym, że są tak jakby kosmici i oni przyszli na jakąś tam, nie wiem, czy to jest planeta Ziemia, dokładnie nie pamiętam, na planetę, no i jesteśmy taką oddziałem, który się nazywa ISA, który ma na zadanie, znaczy nie, jesteśmy na planecie tych kosmitów i oni chcą zrobić inwazję na Ziemię i my właśnie musimy tej inwazji zapobiec. Bardzo fajnie, że kampania jest D2, ale multiplayer niestety nie. Oraz gra jest w pełni kompatybilna z PlayStation Move. Aha, jeszcze chciałbym sobie powiedzieć, że właśnie pragnę kupić PlayStation Move i chciałbym zobaczyć w waszych komentarzach jakieś fajne polecane gry na właśnie Move'a. Oraz fajne polecane gry na dwóch, na PlayStation 3 z podziałem ekranów. No i następna gra to jest gra, która była kompletną moją wtopą. Jest to gra Avatar. Po prostu ta gra nie ma sensu. No, multiplayer wolę nie mówić, bo to jest porażka pełna gier. Film fajny, ale gra po prostu nie. Jak ktoś chce kupić Awatara, nie radzę, w ogóle nie radzę. Bo ta gra to jest kompletny niewypał. No, aż się zawiodłem. Więc no tyle tu mogę powiedzieć o tę grę. Grę przeszedłem, ale no jedyne ciekawe to jest chyba ta kampania. To jest fajne w tej kampanii, że tą kampanię można przechodzić i będąc jako awatar, i jako człowiek, no to jest jedyne coś ciekawego. No tak to kompletna wtopa. Gra mi się tak nie podobała. Pragnę ją sprzedać, ktoś chce kupić, to niech pisze. No ale nie kupujcie.